No hej, dzień dobry. Coś Wam chcę pokazać, bo piszecie do mnie, że nie możecie zbierać bukietu z wrotyczu, ponieważ u Was już dawno przekwitł. I zobaczcie, tu jest wrotycz z tej strony mojej łąki i wszędzie jest taki sam. Tutaj mamy za Larsonem barierę takich drzewek, które ograniczają tę część łąki od tej <laughs> części łąki za nimi. I teraz patrzcie. Tu nadal jesteśmy przed łąką moją, czyli przed drzewkami. I zobaczcie, tu wrotycz jest przekwitnięty, przekwitły, ale jeszcze ma zielone listki. To jest różnica dziesięciu metrów między tamtymi całkowicie uschniętymi, a tymi, które w połowie są zielone, a w połowie uschnięte. Tutaj przechodzimy już przez drzewka. O Jezus, jak mi leci na głowę woda z drzew. I patrzcie. Widzicie to żółte? I tu jest wrotycz, który kwitnie. Ja nie umiem tego wytłumaczyć. I widzę, że on już częściowo też zaczyna umierać, ale tutaj są ogromne żółte kwiaty. Więc ja nie wiem, na czym to polega. One tutaj z żadnej strony nie są niczym osłonięte, bo tu jest już droga. No ale tu mamy, to jest dwadzieścia metrów różnicy. Tu jest łąka z pięknie kwitnącym wrotyczem, a tam z tyłu za nami umarłe wrotycze, także pojęcia nie mam, o co chodzi. Patrzcie, im dalej, tym one są bujniejsze. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. Tutaj to wręcz są takie, które dopiero zaczynają kwitnąć. To są malutkie kwiatuszki, które dopiero zaczynają rozkwitać. O, patrzcie, cała łąka wrotyczu. I to jest jedyne miejsce, w którym on jest żółty. Wszędzie, z każdej strony, wszędzie indziej jest przekwitły. Także jak ktoś zna rozwiązanie tej zagadki, to poproszę o pomoc, bo ja się nie znam. Jak słowo daję, nie wiem, o co chodzi. I wszędzie tam dalej za drzewkami też wrotycz kwitnie. Taka ciekawostka na początek dnia. Dzień dobry! No hej, witajcie z tej strony kamery.
Witajcie w dniu cudownym, czyli wolnym. Mam dzisiaj wolne, nie idę do, do rezerwatu i mam takie turbo postanowienie, że będę wracać do, wiecie, takich naturalnych metod na włosy, pielęgnacji włosów. I zaczynam dzisiaj, mam mokre włosy, dlatego tak wyglądam. Nie mam żadnej odżywki, właśnie będę nakładać sobie na włosy żółtko jajka wymieszane. Tak mi się chce spać, że nie mogę wytrzymać. Po prostu wczoraj miałam dwanaście godzin i no tak trochę się czuję marnie. Eee, usnęłam w ogóle w wannie. Ja pierdzielę, normalnie chyba mój organizm wczoraj powiedział, że się wyłącza i tyle. Dobrze, że dzisiaj... Czy też nie mogłam odespać, bo wstawałam o szóstej rano. Na piętnaście minut się położyłam, jak Gaba wyszła do szkoły. Ale też nie usnęłam, tylko tak sobie, wiecie, bezmyślnie gapiłam się w telefon, zupełnie bez sensu. Ale dobra. Jak już Przemek rano dzisiaj powiedział, jak już wstałaś, to walcz. No to walczę. I mam żółtko jajka, znaczy na razie mam całe jajko, zaraz będę oddzielać żółtko od jajka. I wiecie co będę dodawać do tego? Miałam w ogóle lać olej rycynowy, ale ja tak jakoś yy, ostatnio tak nie do końca lubię się z olejem rycynowym na włosach, ze względu na to, że on jest bardzo gęsty i ciężko go potem z tych włosów usunąć. I pomyślałam sobie, że nie rycynowy, tylko wezmę sobie olej z wiesiołka od y, pani Eli z małej olejarni. olejarni. Więc y, rozmieszam sobie żółtko z olejem z wiesiołka i to nałożę na włosy. Także wiecie, kiedyś takie rzeczy robiło się y, raz w tygodniu, a potem weszły wszystkie takie, wiecie, zagraniczne super turbo odżywki, po których, jak to mówią specjaliści naturalnego pielęgnowania włosów, więcej ci tych włosów wyjdzie <laughs> niż ich urośnie. Ja się nie wypowiadam, bo nie jestem chemikiem, ale słuchajcie, to, co natura wymyśliła, to jest zawsze najlepsze. Ja tak zawsze twierdziłam i twierdzę i będę twierdzić, dlatego też wracam do takiej naturalnej pielęgnacji. Oczywiście nie będę tego robiła po każdym myciu, bo nie wyobrażam sobie wstawać o szóstej rano na dziewiątą do pracy i jeszcze odżywkę z jajka robić. Wiadomo, że nie. Natomiast mam wolne, będę się pielęgnować, będę pielęgnować swoje włosy. Także zaraz sobie oddzielę żółtko i doleję oleju. Żółteczko mi się pięknie rozlało. Musiało być świeże jajko, albo wręcz przeciwnie.
I dodaję taki chlub oleju z wiesiołka. W ogóle nie wiem, czy, czy za waszych czasów, za waszych czasów takich, nie wiem, osiemnasto-dwudziestoletnich mniej więcej, to u mnie tak wypadało. Wtedy były bardzo modne kremy z wiesiołka i wszystko z wiesiołka było takie, wiecie, super. I ja pamiętam, jak stałam w kolejce pod kioskiem <laughs> ruchu, żeby dostać krem z wiesiołka, zakupić wtedy. I wiem, że bardzo mi się sprawdzał wtedy ten krem z wiesiołka. Nie wiem, na ile on był naturalny, bo wtedy mnie to, wiecie, nie zajmowało, nie, nie interesowałam się tym, ale wiem, że bardzo dobrze działał na e, wszelkie przesuszenia na skórze twarzy, wtedy mojej, więc myślę, że dzisiaj też by się sprawdzał. Dobra, dam jeszcze jeden taki delikatny chlub, żeby tego było więcej po prostu. O! I dobra, nie będę Was brać do łazienki, bo to nic ekscytującego jak po włosach żółtko <laughs> spływa, ale będę to potem płukała płukanką octową, czyli troszkę octu po prostu, reszta wody, bo cały czas się zastanawiam, jak to zareaguje na tych włosach, w sensie, czy wiecie, czy, czy one będą błyszczeć, no mają podobno mocno błyszczeć. Na pewno nie po pierwszym razie, ale dobra. Idę, nakładam i jak skończę, to pokażę Wam efekt. A nuż się zainspirujecie? Zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, czy ja się sama sobą zainspiruję i czy zrobię to drugi raz, czy będę miała na to czas. Ale bardzo bym chciała, bo wiecie, żółtko jajka to jest najcenniejsze dobro naturalne. Pamiętajcie, że oprócz witaminy C, żółtko jajka ma wszystkie mikroelementy i witaminy, jakie są potrzebne człowiekowi. I kurczakowi też. <laughs> Dobra. Do zobaczenia za chwilę. Muszę Wam powiedzieć, że takie naturalne odżywki to są zupełnie jednak inne niż takie e, nawet naturalne, ale takie, wiecie, które można kupić gotowe e, w drogerii czy tam w perfumerii. E, pierwsza rzecz, która mnie bardzo zdziwiła, w ogóle mam piękny moment, jest godzina osiemnasta dwadzieścia i zachodzi słońce za oknem, yy, za blokiem i tu jest jeszcze tak pięknie, rudo wręcz, tak, no cudownie jest. Piękne światło. No dobra, ale wracając do tematu, to pierwsze, co mnie zdziwiło bardzo, ja zawsze jak robiłam sobie wcierkę z, czy tam, no wcierkę olejową, czy coś takiego, to yy, po tym jak już ten olej trzymałam na głowie i chciałam go zmyć, to musiałam go zmyć szamponem, no bo w ogóle sobie tego nie wyobrażałam, żeby wodą zmyć po prostu olej. No jak? Przecież się nie da, nie?
I słuchajcie, ja trochę poczytałam dzisiaj o tej odżywce żółtkowej, żółtkowo-olejowej i tam było jak byk napisane, żeby spłukiwać wodą. Ale mówię sobie, dobra, mam wolne, to sobie spłukę wodą. Jak się okaże, że mam nadal tłustą głowę, tłuste włosy, to po prostu umyję drugi raz. I wiecie co? W ogóle nie są tłuste. Ja wypłukałam włosy normalnie, ciepłą wodą, a na koniec wzięłam dzbanek, tam jest około dwóch litrów i w, nie wiem, jeden do dziesięciu, jeden do piętnastu wymieszałam wodę, taką zwykłą kranówę, tylko ciepłą, nie za gorącą, ciepłą po prostu, z octem. Takim zwykłym, spirytusowym, bo teoretycznie powinnam jakimś naturalnym, jabłkowym, ale nie miałam, więc wzięłam zwykły. Potem sobie pomyślałam, że mogłam sok z cytryny, no ale zrobiłam jak zrobiłam. I powiem Wam, że włosy w ogóle nie są tłuste, ale to wcale. Są zupełnie inne. Są takie, wiecie co, to też nie jest, że jestem jakoś zachwycona tym efektem. Myślę, że włosy też muszą się przyzwyczaić do takiej naturalnej pielęgnacji. No bo ja na co dzień jednak żółtkiem włosów nie nacieram. Bardziej myślę tutaj chodzi o skórę głowy, żeby odżywić tutaj wszystkie cebulki, a nie żeby, chociaż powiem Wam, że dotąd, do tej długości mniej więcej jaką grzywkę mam, czyli takie te najzdrowsze włosy, które są takie i które od dawna już są farbowane henną, a nie farbą taką chemiczną, zareagowały zdecydowanie lepiej. Takie miałam wrażenie, że one są tutaj takie, takie wypełnione jakby, nie wiem, nie umiem tego nazwać. Teraz to w ogóle mam wyczochrane włosy przez wiatr, ale jest, ja wiem, że włosów jest dokładnie tyle samo, ile było rano, ale mam wrażenie, jakby ich było dwa razy tyle. Takie są jak gdyby wypełnione od środka, od środka. Nie wiem, jak Wam to powiedzieć, jak to wytłumaczyć. Ale będę obserwować. Dzisiaj mamy czwartek, w niedzielę będę też myła głowę, więc na pewno zrobię sobie taką samą odżywkę, maskę właściwie z, z tego żółtka, ponieważ ja to y, połączyłam z olejem, y, wtarłam w skórę głowy i tak, no wiecie, mniej więcej to w ogóle nakładałam tym pędzelkiem do nakładania farby, więc no, o tyle, o ile tam starałam się wszędzie wetrzeć y, i jakieś chwilę potem dodałam trochę włos, włos, dodałam trochę wody na ręce, wiecie, i taki emul-, taką emulgację zrobiłam tej, tej maseczce. I pokazuję Wam tak, jak robiłam. Zawinęłam wszystko w takiego luźnego koka, nałożyłam na to ręcznik, zrobiłam taki luźny turban, żeby nic z tych włosów nie, nie uciskało jakoś specjalnie.
I drukowałam sobie etykiety do wysyłki. Myślę, że dwadzieścia do pół godziny tak sobie siedziałam. I potem właśnie spłukałam włosy ciepłą wodą i na to właśnie cały ten dzban wody z octem. Jestem bardzo zadowolona. Miałam bardzo <laughs> mieszane uczucia. Myślałam, że wyjdę z tłustą głową. I czytałam opinie w internecie dziewczyn, które mówią, że nie potrafią znieść zapachu żółtka na głowie. W ogóle nie wiem, o co chodzi, ponieważ ja nie czuję absolutnie żadnego zapachu jajka w ogóle wcale. Na samym początku miałam wrażenie, tak jakbym gdzieś kogel-mogel czuła, takie słodkie jajko. Ale wydaje mi się, że to musiało mi się coś w mózgu uroić, no bo przecież cukru nie dawałam do tej, do tego jajka. Nie wiem, ale zobaczymy, wiecie. To nie w jedną noc Kraków zbudowano. Zobaczymy, jak będzie się odwdzięczała skóra głowy i mieszki włosowe za tą odżywkę. Wracając z lumpeksów, dzisiaj zrobiłam sobie taką długą rundkę, w ogóle taki piękny dzień dzisiaj. Ja tak sobie chodziłam od jednego do drugiego, mówię sobie, nie spiesz się, to jest twój wolny dzień. I tak sobie pochodziłam. Sporo sobie pochodziłam i kupiłam sobie w ogóle jedną rzecz dla siebie. Pokażę Wam tylko to, co kupiłam dla siebie, bo... Mm, znaczy kupiłam dwie rzeczy, ale jedna to szczególnie mnie tak bardzo ucieszyła. Byłam też w Sinsayu. Andziu kochana, bardzo Ci dziękuję za wszystkie Twoje polecenia. Niestety niczego z tego, co mi wysłałaś, nie było u mnie w Sinsayu. Ale kupiłam sobie dwie gałązki. Takie w ogóle wiecie co, że są bukiety suszonych, naturalnych kwiatów. Są kaszki różne, takie trawki posuszone, liście, naprawdę są fajnie pakowane w takie tutki papierowe, z takiego szarego papieru i kosztuje to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i myślę, że przy dwóch, gdyby się kupiło, to już był byłby całkiem pokaźny bukiet. Jeżeli nie macie gdzieś w pobliżu łąki, którą możecie odwiedzić i tam sobie zerwać, to w Sinsayu macie gotowe takie. A ja wzięłam sobie, to jest sztuczne, ale bardzo ładne, spodobały mi się te dynki tutaj. I cena też jest bardzo atrakcyjna, ponieważ jedna taka gałązka kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam szczęście, że wiecie, Sinsay nale-, należy do grupy L P P, więc mnie tam też bo dotyczy ta dwudziestopięcioprocentowa zniżka pracownicza, co bardzo mnie ucieszyło, bo od każdego zakupu mam minus dwadzieścia pięć procent, co jest niebagatelną kwotą. Także kupiłam sobie dwie takie gałązki i chcę to postawić właśnie na tym małym stoliku kawowym.
Chociaż nie wiem, czy w tym wazoniku, czy dam jakiś taki bardziej jesienny, brązowy, coś takiego. Zobaczę, zobaczę, ale w ogóle same, no powiedzcie, że są ładne. Te dynki są śliczne. Jest bardzo dużo dekoracji, ale Aniu, Aniu, Anetko, tych białych kubków nie było w ogóle. Za to były piękne białe dynie, takie do postawienia. I ceny są dosyć atrakcyjne, bo te, te dynki, które ja chciałam białe, są dosyć duże, one są gdzieś takie i dziewiętnaście złotych kosztują. No, także jak macie gdzieś tam Sinsay po drodze, to sobie wejdźcie, jeżeli jeszcze nie macie kupionych dekoracji świątecznych. Naprawdę za całkiem nieduże pieniądze. Ja nie nagrywałam Sinsayu, gdzie wszyscy nagrywają te przeglądy z tych sklepów, więc na pewno każdy wie, co gdzie jest. A ja Wam tylko pokazuję to, co kupiłam, bo bardzo mi się to podoba. Zaraz będę robiła z tego jakąś kompozycję. Myślę, że jednak zrobię to w czymś. Chociaż ta przezroczysta, przezroczysty wazonik też fajnie wygląda. Ale dobra, to na później. A co kupiłam w lumpeksie? Pokażę Wam najpierw to, co jest dla mnie mniejszą gratką. Troszeczkę w dół zjadę. Kupiłam sobie dżinsy Ganta. Jak mnie oglądacie dłużej, to wiecie, że ja tą markę uwielbiam. Marka Gant. To są najzwyklejsze takie do biegania dżinsy i one są na teraz, dlatego że one są przed kostkę i to tak dosyć mocno przed kostkę. I myślę, że będę w nich pomykać teraz, dopóki jeszcze jest taka piękna pogoda i można... Czekajcie, czekajcie. O. To się nazywa plażowanie. Tak? Plażujesz? Laska? Plażujesz? Pokaż się ciociom wszystkim. Machnij uszkiem i wujkom jak są. Machnij. Powiedz, matka sama se machaj. To się nazywa przepracowany pies. Także takie portki najzwyklejsze, dżiny, ale bardzo mi się spodobały. No i wiecie, ja to, jak coś ma napisane Gant, to <laughs> bardzo mnie przekonuje. I słuchajcie, yy, na wagę w lumpeksie kupiłam sobie bluzę Adidasa w tak pięknym moim kolorze różowym, zobaczcie. Zaraz w ogóle ubiorę dwie rzeczy, pokażę Wam, jak to wygląda. Słuchajcie, to było na wagę. I nikt tego nie kupił, dlatego że to jest dziecinny rozmiar. Haha, jak to dobrze yy, czasami, że Bozia wzrostu specjalnego nie dała, ponieważ zmieściłam się w bluzę na trzynaście lat. trzynaście czternaście, ale tutaj jest wzrost ważny metr sześćdziesiąt cztery, czyli <laughs> jeszcze cztery centymetry więcej niż ja posiadam. E, świetna. I to jest bluza, która ja nie wiem, dlaczego ktoś oddał, ponieważ nie ma żadnych oznak użytkowania. Żadnych. Nic.
I dałam za nią z wagi dwadzieścia pięć złotych, pomimo tego, że dzisiaj był nowy towar w lumpeksie i u nas cena w tym lumpeksie pierwszego dnia to jest dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, więc wydaje mi się, że to jest świetny, świetna, mm, świetna okazja, o to chciałam powiedzieć. dwadzieścia pięć złotych. Ja wiem, że nie wszyscy lubią takie kolory, ale ja uwielbiam, także słońce mi tu już zachodzi całkowicie, dziewczyny, więc ja się szybko przebieram w te dżinsy i w tą bluzę i Wam pokażę, jak to wygląda. Wcale nie wiem, czy będę to razem nosiła, pewnie nie, bo jakoś tak nie lubię połączenia takich dżinsów z taką bluzą, ale naraz Wam pokażę, żeby, żeby, żeby załapać jeszcze chwilę ze słońcem, właściwie ze światłem, bo zaraz trzeba będzie tutaj, i tak chyba zapalę tą lampkę, bo już się chyba półmrok robi, także chwila. Tak to wygląda. Spodnie to są, powiem Wam, takie całkiem na styk. E, trzeba dwa razy nie zjeść kolacji. A tam pan tego domu przychodzi, także zaraz się pewnie pokażę. A pies szaleje, bo pan tego domu idzie. Pokaż, jak się cieszysz, jak pan przychodzi. Pomachaj widzom, pomachaj.
Cześć. Cześć. Cześć widzowie i cześć psiunia. I cześć mamusia.
<laughs> No widzicie, rodzina w komplecie, także mówię, no mówię, trzeba dwa dni nie zjeść kolacji, bo tak...
Cześć malutka.
Yy...
Cześć.
Ale nie, zapiłam się bez problemu, tylko że są takie, wiecie, no na styk, ale bluza? Bluza? Ideał, wydaje mi się. Rozmiarowo, a w ogóle, że w stanie to całkowicie idealnym. Ja to sobie wyobrażam do białych spodni tą bluzę, bo do jeansów to tak niekoniecznie, ale razem w sumie to tak wygląda. Jakby ktoś jeszcze nie widział, bo ja ciągle nie wiem, co wy tam widzicie. To tak to wygląda. Czasami naprawdę warto zaglądać na dziecinny dział, bo można się mocno zdziwić. Dzisiaj dzieci są naprawdę <laughs> bardzo duże i czasami można nawet kupić na metr siedemdziesiąt parę ciuchy i to zwykle w idealnym stanie. Także polecam, a ja teraz idę robić obiad.